Cześć mordeczki. Nie wiem, co to będzie. Jestem na, na starej miejscówce. To kiedyś była chyba jakaś fabryka albo coś, bo jeszcze ruiny są. Pochodzimy, popykamy sobie, zobaczymy. Na szybkęsa standardowo małpki, żbika, poszukiwacza historii. Zapraszam Was na naszą grupę na Facebooku. Link będzie w opisie do wszystkich małpek, do ich kanałów. Też link w opisie. Pana Jarosława pozdrawiam. Kopalnia Wiedzy. Wbijajcie do nas na, na Facebooka, jest ciekawie, jest wesoło. O, wszystkich grupowiczów pozdrawiam. E, zobaczymy, co będzie. Dzisiaj sam. Da się obrócić? Nie da się. Dobra, nie będę obracał, bo już jakieś mazy zrobiłem. E, dzisiaj sam. I, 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 no i szukamy, popykamy sobie trochę. Zobaczymy, co to, co to dzisiaj tu wypadnie. Okej. Któryś dołek z kolei. I, ale patrzcie. Jeszcze jedna seta jest. Pięćdziesiątka. Pięćdziesiątka jest. <clears throat> Tam parę polmosików, jakiś duperelek. Śmietnisko ogółem, o. Zobaczcie. Jeszcze trochę ruin jakiś. Tu była jakaś fabryka czy, czy coś. Coś w tym stylu na pewno. Dobra, lecimy dalej. Kolejny dołek i takie jakieś, nie wiem co to. Czemu tak? Też słabo jakoś się zrobiła. Dobra. Pierwsza monetka dzisiaj. Gruba. Bardzo gruba. Tak jak powiedział Żbiku, ja już tu byłem mnóstwo razy. Sorry, trochę, no trochę smarkaty jestem. Yy, tak jak powiedział Żbiku, nie ma czegoś takiego jak miejscówka przechodzona. Ten kawałeczek tutaj, dosłownie tego laseczku. Ja już tutaj byłem z, pff, z piętnaście razy. I teraz, o ile dobrze, dobrze kojarzę, to jest half crown.
Bardzo duża moneta. Możliwe, że... Chociaż nie, na srebro raczej nie. Ale podejrzewam, że jest to half crown. Bardzo ładna monetka. Wyczyścimy. Zobaczymy. Tak jak mówię, nie ma czegoś takiego jak miejscówka przechodzona. Makro Racerek. Ja sobie dzisiaj chodzę na trzech tonach. Dyskryminacja na dwadzieścia, czyli żeby wszystkich gwózdków sobie odrzucić. Na trzech tonach bardzo fajnie się sprawuje. Bardzo fajnie segreguje to wszystkie żelastwo. Chociaż i tak się wyciąga, bo to nie ma opcji. Ja z reguły robię tak, jak słyszę, że jest dobry sygnał, stały sygnał, dobry, powtarzający się, robię go na krzyż i cały czas jest taki sam, ja go po prostu kopię. I nie patrzę na wyświetlacz, czy jest to dwadzieścia czy dwadzieścia jeden, ja go po prostu kopię. No jest half crown, trochę za... chyba half crown. Zobaczymy, oczyścimy później, trochę przeschnie, też będzie inaczej. Dobra. Do następnego. Jeszcze tak, zapomniałem pozdrowić, bo prosił mnie w komentarzach e, Rygi Swak, o ile dobrze pamiętam nick. Chyba tak, także pozdrawiam cię kolego, obiecałem i są pozdrowienia dla ciebie. Oczywiście jeszcze Rutusika. Rutusika kochanego, który jest teraz w Niemczech. Ale walczy chłopak, kurde, co chwilę jakiś film, super. No u nas się dopiero zacznie. Dzisiaj tak, Steve'a nie ma, Steve'o ma tam komunię córki, więc no nie mógł. Yy, Kamilek. Kamilek też tam coś ma do roboty, coś tam domowe jakieś sprawy. O, tu jest ładny sygnał. Jakieś domowe sprawy ma. Także każdy jest zajęty. No ale myślę, że już za dwa tygodnie ruszymy i to taką, wiecie, pełną parą. I zacznie się dziać. Kogo tam nie pozdrowiłem, to przepraszam. Gnomusiów cichych. Was też pozdrawiam. Wszystkich tych, co mnie oglądają i subskrybują. Pozdrawiam was, kochani. Dziękuję wam, że oglądacie te moje wypociny. Super. No i co? Wykopię to i pokażę wam, co tutaj było. Nie ma co. Także do zaraz. No i co, kochani? Tyle zachodu o... o pensika. Jeszcze mi gdzieś spadł. Dobra, pochodzimy jeszcze trochę. Do następnego.
Okej, nikt mi nie powie, że kurde Makro Racer dwa to zły sprzęt. Zobaczcie, takie coś maciupciego. Z dołu tutaj. Spokojnie na całą dłoń po długości dół. Maciupcie to jest. I wyhaczył to. Na trzech tonach, co? Trzy tony wcale to nie jest jakiś głęboki tryb. Także wszyscy Deusy, Deusy! O, już nawet to gdzieś wypadło tu w trawę, już tego nie znajdę. Deusy, wszyscy Deusy kupują, a Makro Racer robi robotę i jest o połowę tańszy. Naprawdę fajna maszynka. A jak się ktoś zastanawia nad kupieniem jakiejś maszynki, ja polecam. Wiadomo, każdy będzie swoje chwalił, ale ja chodziłem też z kanarkiem dwieście pięćdziesiąt. Bardzo fajny sprzęt, super. E, widziałem w akcji i Deusy, i, i Minelaby, i w ogóle inne. Jeździ się na te klubowe kopania, tam każdy chodzi z innym. Ja wam powiem, z Makro Racerem wcale nie odbiegałem od tych Deusików i, i równo trzymałem im kroku, także Makro Racer dwa, super sprzęt, polecam. Dobra, lecimy do następnego. No i kolejny moniaczek. Nie wiem, tym razem jakiś destrukt. Nie mam pojęcia, co to może być. Niech trochę przeschnie. To może się uda go rozszyfrować. Dobra, do następnego. O. A więc co? Te większe żelastwa przy najbliższym koszu wywaliłem, bo by mi spodnie spadły. Coś tu powychodziło. Mimo tego, że już tu byłem naprawdę mnóstwo razy. Wiadomo, standardowo. Puszki. Tak wszędzie, czy to Anglia, czy Polska, czy Niemcy, wszędzie. Polmosiki. Tu jakieś bliżej mi nieznane coś. Jakaś aluminiowa rureczka. Takie zakończenie trochę w stylu filmu Zwierzaka. Zwierzak, pozdrawiam cię. Jakieś metalowe dziadostwa. Kolejne. No. Superelki. Jakiś tam zapinaczek. Dalej śmieci. Śmieci. No i co? No i przechodzimy, bo monetek też parę wyskoczyło ku mojemu zaskoczeniu. Co my tu mamy? O, no, piękne. Dwa pi. Dwa pensy. Większość współcześniaki, no bo nie ma się co tutaj yy, szczypać, tu raczej współcześniaki. To jest ten destrukt, to, to nie wiem co to jest naprawdę.
To trzeba, to trzeba wyczyścić w domu, bo ja nawet nie wiem, jak się do tego zabrać, z jakiej strony to powinno być, gdzie tył przód, a gdzie tył. O, taki destrukcik. Dwa pi było. To co to? A, jeden pens. Nic ciekawego, no ale jak już kręcę, to pokażę. Co tu mamy? O, tutaj mamy. O, drugie dwa pensy. Pensaczów to tu natrzaskałem. To nie wiem co to. Też coś umarło tu. No tu takie monety wychodzą niestety. Gówniane, że tak powiem. Destrukt. Tu wyszło ładne one penny. Grube, duże, fajne. One penny, to jest do oczyszczenia oczywiście. To będzie fajne. Trochę obgryziony, ale fajny. Stawiam na tysiąc osiemset. tysiąc osiemset z czymś. Tego one pennego. Ale mam uwaloną rękę, ja cię pitole. No i tutaj jest na bank. Jestem pewien, że to jest half crown. Tylko tym razem nie srebrny, czyli jest to po, trzy, po tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Czyli tysiąc dziewięćset czterdzieści coś tam może być. To już będzie miedź chyba z czymś, nikiel? Nie wiem, nie znam się. Gruba moneta, wielka. Ładna monetka. No i co, no jak widzicie, no monetek trochę, śmieci trochę. Tak to wygląda. Niestety. Jeszcze raz wszystkim pozdrawiam. Słuchajcie, wchodźcie na Facebooka. Fajna grupa nasza, naprawdę. Wszystkich was zachęcam. Kogo nie pozdrowiłem, sorry. Tomcio Palucha pozdrawiam. E, koszulki. Już temat zakończony. No i ta zabawa, wchodźcie na ten kalendarz, co będziemy robić. Ja dzisiaj też zdjęcia cyknąłem, wrzucę, tylko ja no nie biorę się pod uwagę tam w ogóle, bo to jest konkurs dla was, nie dla nas. Także wbijajcie. Tyle, co mam do powiedzenia, tyle, co się udało znaleźć. Najważniejsze, że jest wypad i, i było fajnie.
Także do następnego filmiku, trzymajcie się, hej, ja was wszystkich gorąco pozdrawiam. O, ci co tam mi dawałem te łapki w dół. Panowie, ja rozumiem, że film może się nie podobać, ja to naprawdę rozumiem. Każdy ma inne gusta, jednemu się podoba, drugiemu nie. Ale jeśli już dajesz tą łapkę w dół, napisz w komentarzu, o co ci chodziło, bo no ja chcę iść do przodu, ja, się, ja, ja nie idę w tył, ja chcę iść do przodu, chcę wiedzieć, co się podoba, co się nie podoba. Proste i logiczne, tylko proszę was, żeby te komentarze były na poziomie, bo wszystkie wulgarne jakieś komentarze po prostu będą usuwane. Dobra, nie zanudzam, trzymajcie się, hej, do następnego.
Uh, no suit and tie, but baby, I go to work. Don't do it for the money, but that's one of the perks. If y'all got the show.